Każdy ma tutaj super celność. Snajperzy jedni. W dupę pierdoleni.
Zbiera się tłum gotowy do linczu. Chcą twojej głowy na tacy. Są też z nimi gliniarze.
16 protestujących. Mam ich zabić. Jak fajnie! <laughs> Wy sobie tam idziecie, tak? A ja wam kurwa zrobię niespodzianeczkę! Niespodzianeczka! Yeah! Yeah! Gincie, skurwysyny! Gincie! Pierdolone gliniarze ich osłaniają! Je, je! Ktoś jeszcze? Który? Który? Spadać! Gdzie się chowasz? Nie uciekniesz przed kolem. Ech, tak. U, jeszcze jeden. Tylko ten został? Zabieraj swoje dupsko stąd. Jest, jaki kopciak! <laughs> Kapitan Tsubasa by się nie powstydził. Slow motion cop. 4 misje, jeszcze jedna i będę mógł.
Nie wiem, co tam porabiasz, ale ludzie zaczynają się ciebie bać.
Upgrade'a.
Naprawdę bać! Cholera. Może tylko tak można zapewnić bezpieczeństwo na ulicach. Nara.
Woda. Wow! A temu gościowi co się stało? Wow! Facet jest przerażający. Ja pierniczę. Ludzie w fontannie sobie chodzą. Hej! Wstał! O, nie mam mocy. Ruszać tę dupę. Przydasz mi się. Dawaj mi tu swoją energię, dawaj! Ja stąd spadam. Dobrze. Sprawdzimy moce. Może coś będę mógł... 500 punktów tylko? Dlaczego tak mało? Nic nie mogę kupić oprócz chyba ostrzy gigawatowych. O, nawet tego nie mogę. Dobra. Idziemy na misję główną. Będę tak pół na pół, żeby nie było wam za nudno. Nie narzekajcie mi tutaj. Że was nie tutaj nie rozpieszczam. Są i te misje, i te. Normalnie bym robił najpierw te żółciutkie. Ale że wy się nudzicie, tutaj muszą być fabularne, bo ci, co nie grali, muszą wiedzieć, o co chodzi. Dobra. Idziemy, panie parkurze. A, i to mi przypomniało kolejnej kwestii. Macie przestańcie mi pierdolić, że tutaj ta gra przypomina Asasyna. Ja nie wiem, z której strony przypomina. Też w Asasynie jest parkour i tu jest parkour, to nie znaczy, że jedna gra jest podobna do drugiej. To jak porównać, nie wiem, kurde, nawet Prince of Persia do Asasyna. I tam jest też spinaczki latanie i tam jest spinaczki latanie i walki. Albo tak porównać jednego FPS-a do drugiego i w jednym i w drugim jest strzelanie. I niby to ma być to samo, tak?
Więc macie przestać mi truć dupę. Bo nie, po prostu to jest głupota takie porównanie. No dobra, strzelają we mnie, chyba. Nie, jeszcze tego zabiję. Co mi będzie tutaj latał po dachu? Mało was żniwiarzy tutaj w mieście jest? No. Dobra, biorę się za misję.
To nie wygląda najlepiej, moja. Pełno tu chorych, a woda w fontannie jest czarna.
Dobra, idź tam. Musimy to powstrzymać.
A, już wiem, gdzie mogę iść. Poskaczę sobie po balkoniku. Nie, nie. Po dachu? Jakimś? To jest ta fontanna, tak? Co się dzieje? Jaka czarna smoła.
Dalej, oddychaj, oddychaj!
Ktoś po prostu ropę pierdolną tam.
Co ty tu robisz?
Moja kazała mi sprawdzić, co się dzieje z fontanną.
Kim jest moja?
Nieważne. Posłuchaj, Trish. Wiem, co powiedział o mnie tamten gość.
Przez ciebie zginęła moja siostra.
Przysięgam, nie wiedziałem, co było w tej paczce.
Nie chcę tego słuchać. Chcesz pomóc? Dobrze. Możesz zacząć od zamknięcia tamtego zaworu. Zaciął się i nie mogę go przykręcić. Tamtędy czarna smoła dostaje się do fontanny.
Jaka wredna suka. Tylko mi rozkazuje. Zakręć to, bo ja tego nie mogę. No, ona była sprytniejsza, wiedziała, że tutaj poleci jakieś gówno na mnie.
O, masz tego pełno w oczach. Muszę wziąć z samochodu rozpuszczalnik.
O, nic nie widzę.
Chodź ze mną.
O mój Boże!
Obserwowałam cię, Cole. Czekałam na tę chwilę.
O, żniwiarze!
O niej.
Jaki wielki!
To robi.
Ona cię nienawidzi. Gardzi tobą. Twoja moc ją przeraża. Nigdy cię nie pokocha.
Wow.
Sprawić, że o niej zapomnisz.
Całkiem niezłe duże żniwiarze.
Wszystko, co was łączyło, odejdzie niczym szept.
Wow.
Nie będzie bólu i smutnego serca.
Nie jesteś prawdziwa.
Padłem. Powerade'a dostanę.
Nie ruszaj się.
Dzięki.
Czy ona mi
Pomogę ci tylko raz, Cole.
zmrażaczem popsiekała twarz?
Jeśli znów będziesz pod wpływem tego szajsu, musisz poczekać, aż przestanie działać.
Wziął po prostu sportowy taki zmrażacz.
Zająłem się fontanną, moja. Musiałem odciąć prowadzącą do niej rurę zasilającą.
W tej okolicy są jeszcze dwa ujęcia wody.
Rozumiem. Odetnę je i zobaczymy, co się stanie.
Dobra, idziemy.
Ech, to wredna, słuchaj, nie dziwne, że kurde już nie są ze sobą. Też by takiej nie chciał panny. Wszystko twoja wina! Ty niosłeś tę paczkę. To z ciebie wszystko! Ty cholera, skąd on mówi, że to takie gówno niosł ze sobą niebezpieczne, które rozwali połowę miasta. Ej, ej. O, panowie się wybuchli. No dobra. Kręcimy? Uuu, opsiu. Oblali mnie.
Sukin...
Skurwys. Wow!
Czuję, że masz złamane serce, Cole.
Nie tędy, nie tędy. Nie!
Tyle emocji nie może znaleźć ujścia. Dlaczego ją kochasz?
Czy ona nie miała jakichś skojarzeń seksualnych?
Ona nie jest dla ciebie.
Wow!
Zasługujesz na coś więcej.
Wow!
Po prostu się zamknij.
Dobra rada. Tylko...
Wiesz, jesteś zupełnie sam. Nikt się tobą nie przejmuje. Ani ta dziewczyna, ani ten grubas z dachu, ani kobieta pod mostem.
Ty cholero jedna.
Tylko ja cię kocham. Zawsze cię kochałam, Cole.
Ej, co jest?
Zawsze i na zawsze.
Na miłość boską, wynoś się!
Jest, giń, giń. Czy ona miała jakieś skojarzeń seksualnych? Masz sobie mózg, który nie ma ujścia? Bo to jakieś się z czymś kojarzy. Ej, czemu ja nie mogę w prawo iść? Ścianę mam jakąś magiczną? Do tej misji? No dziwne. No? Nie mogę tędy przejść. A to ciekawe. No dobra, idziemy tam, gdzie trzeba. I izolator mnie chce zaatakować. Ale się teleportował szybko. Wow! Oh! Dobra, unik. Taki jestem magiczny. Jakiś prąd? Dobra, dzięki. Kurde, pierdolone izolatory. Co słaby jestem jeszcze na nich teraz? Czy co? Panie izolatorze, gdzie pan jest? Tam. O, dorwał mnie.
Ninja! Kurde, ten starczy mnie wkurza. Spadaj stamtąd. Jest! Pokonałem go. Jeszcze raz. Okej. Dla pewności. Dobra. Ja nie chcę odkręcać tej rury. O, właśnie.
Jeśli zakręcę zawór, dostanę syfem w twarz. Pewnie znowu mnie pokręci, będę miał kolejną wizję. A może zmuszę tego gościa, żeby zrobił to za mnie.
Chyba wiecie, co zrobię teraz. Gość. Co? <laughs> Ja myślałem, że to kobieta jest. W takim kapeluszu damskim. Dobra, gościu, brudasie, rusz się. No, dawaj. Twój pan i władca ci każe. Jest. Mam kolejny poziom
Idź przekręcić ten zawór, albo zrobię z ciebie grzankę.
w złym. Jestem banitą. Świetnie. <coughs> Ta, oblało go czarne gówno. I umarł. Tak? Żyjesz? Już nie żyjesz.
Zawory są zamknięte, więc teraz musisz dowiedzieć się, jak ci szaleńcy wpuszczają tę smołę do systemu.
Żegnam! Przydałeś mi się, kolego.
Jedyna główna linia wodna w okolicy znajduje się pod Memorial Park. Wejdź do tunelu i znajdź ją.
No, może teraz będę miał coś. 2900, za mało. Nowe moce się odblokowały, tylko niestety ja mam za mało punktów. No cóż, trzeba będzie trochę pozbierać. Tu muszę iść?
Nie wiesz, czym jest miłość. Prawdziwa miłość. Ale nauczę cię jej.
Ej, nie psuj mi wizji!
A wtedy ten zobaczy, co straci.
Dobrze, wchodzimy do środka. Daj mi trochę mocy. Że przez to, że mi oblało to gówno, to nic nie mam trochę... Bomba? Czy ja bombę słyszę? Nie mam trochę moich kulek mocy. Muszę sobie jakoś radzić inaczej. Więc rozpierdalam wszystko, co wlizie. I pod celownik. Wow! Dużo wybuchów. To jest to, co lubię! To, co lubię, kochana, to, co lubię!
Jest. Wszyscy zginęli? No trudno. Jakoś trzeba będzie sobie poradzić z tym. Ej, gdzie wy uciekacie, co? Brudaski. O kurde, co to było? Z shotgunem! Wybuchło już? Koniec? Żyjesz czy nie żyjesz? Żyjesz. To ty? Nie. Wow! Facet! Nie szalej! Ej no. <laughs> Jak się nazywa takie zboczenie? On rucha przedmioty martwe. Kurde. Ło. A, to gluty. <gasps> Wow, co tu się dzieje? Wielkoludy mnie atakują. Uuu. Niedobrze ze mną. To się nazywa schizofrenia. <clears throat> Trzeba się leczyć. Ale ich jest! Wow, zaskinę. Schowaj się za samochód. Trzeba to przeżyć. <laughs> Spokojnie, spokojnie, Kol. Bez nerwów. Wow, samochód się zaraz zapali. Dobra.